Siema widzowie, witam Was w kolejnym odcinku, ja jestem Lisu i dziękuję Wam za ostatni odcinek, ponieważ nie był on najłatwiejszy, ale jak poczytałem Wasze komentarze, to zobaczyłem, że takie wyniki zdarzają się częściej, niż mi się wydawało i troszeczkę ten ból się rozszedł po kościach, więc nie było tak źle, na szczęście. I w ogóle chyba najgorzej, jak takie wyniki się trafiają w takim wieku jakimś tam trampkarskim, juniorskim i tak dalej, bo to ani wtedy drużyna wygrywająca się nic nie uczy, ani ta drużyna przegrywająca, a teoretycznie w takim wieku głównie chodzi o to, żeby się uczyć, więc szkoda, że takie mecze się w takich ligach dziecięcych, nazwijmy to, trafiają, ale no cóż, to jest wątek na szerszą dyskusję. A dzisiaj kolejny mecz, kolejny trudny mecz, ponieważ dzisiaj podejmujemy wicelidera obecnego, więc tydzień temu lider, dzisiaj wicelider, więc no widzicie, nie jest ciekawie w tym terminarzu. Ale no cóż, no tak się to ułożyło i trzeba walczyć o te punkty, bo prawdopodobnie będzie spadało 4 albo 6 drużyn z ligi. Nie wiem dokładnie jeszcze ile, więc pomimo tego, że trochę tych punktów mamy, to tam będzie trzeba powalczyć do samego końca, zwłaszcza, że tam bezpośrednie mecze będą i tak dalej. Więc tabela wyglądała w ten sposób przed tym meczem. No i co, to jest troszeczkę sąsiad nasz, bo bardzo blisko mamy do tego klubu, łazowianka Łazy. Solidna drużyna, która sezon albo dwa sezony temu spadła z okręgówki. No i trzymają poziom, bo cały czas te górne pozycje gdzieś tam w tej walce o awans się utrzymują. Oczywiście CKS teraz odskoczył bardzo, ale gdzieś tam w czubie tabeli się utrzymują, więc na pewno mecz nie będzie łatwy. Ale my też, wiecie, podrażnieni tą przegraną, chcielibyśmy w końcu wygrywać, gramy u siebie. Też chłopaki tam się znają z chłopakami z tamtego klubu, więc na pewno gdzieś tam ambicjonalnie do tego podejdą. Trener też się tam zna z chłopakami, więc no znowu taki sentymentalny meczyk. Widzicie tutaj wszyscy w regionie, gdzieś tam każdy ktoś kogoś zna, więc te meczyki często tak wyglądają, że bardzo dużo z serducha się daje, żeby kumplowi udowodnić, czy tam znajomym. Więc no nie pozostaje mi nic innego, jak Was zaprosić na pierwszą połowę. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, jeżeli ten materiał Wam się spodoba, komentarza, subskrypcji, będę bardzo wdzięczny za to wszystko. I lećmy do pierwszej połowy na własnym boisku versus wicelider. Dobra, początek meczu był taki, że obie ekipy były zmotywowane, skoncentrowane, było sporo walki, więc nikt gdzieś tam sytuacji jakichś nie dopuszczał, za dużo się nie działo, więc nie mam Wam czego pokazywać, aż do momentu, gdzie tutaj podeszliśmy wyżej pressingiem, obrońcy próbowali zagrać sobie koronkę, zgrali to z środkowym pomocnikiem, który został przypresowany, zagrał do bramkarza, bramkarz przyjął piłkę, no i zagrał prosto do Gabądzia, który przyjął piłkę, tam się zakotłował w tym polu karnym, minął bramkarza, gdzieś tam było pięciu obrońców, oddał strzał i ta piłka ledwo jeszcze się odbiła tam od kępy, wpada do bramki, więc nie wiem, która była minuta, może 10. Wychodzimy na prowadzenie 1-0, po fajnie założonym pressingu dosyć, bramkarz tam popełnił błąd, zagrał niedokładnie, no i wykorzystaliśmy to, więc w końcu fajnie stworzyliśmy sobie sytuację, w końcu Też wykorzystaliśmy błąd, który przeciwnicy zrobili i gdybyśmy tak robili częściej, no to kurde, pewnie punktów mielibyśmy trochę więcej. Kolejna akcja, wybicie przez przeciwników piłki, tutaj wygrał Goweraczek i przeciwnik zagrał prostopadłą bezpośrednio od odbicia, próba oddania strzału, ale niedokładny strzał całkiem, więc Candy to bez problemu wyłapał. Następna akcja, przeciwnicy z autu próbowali rozegrać, znowu złe zagranie, tutaj maszyna zagrał do Dudiego, Dudi od razu do Gebądzia i brakło mu, nie wiem, z pół metra, żeby do tego dobiec, ale fajnie skonstruowana akcja, jakby trochę lżej to było zagrane, to naprawdę koks. Tutaj Mario, dośrodkowanie w pole karne, ta piłka przegłówkowana na długi słupek spadła Karolowi pod nogi, Karol oddaje strzał i jeszcze obrońca tam zdążył się uratować. Tam Karol, tego nie widać dobrze na filmie, ale Karol sobie źle przyjął, bo przyjął sobie do zewnętrznej strony, w stronę autu, zamiast przyjąć światło bramki i przez to obrońca miał po prostu czas, żeby zareagować jeszcze. No ale cóż, zdarza się, nie? Następna sytuacja to pod naszym polem karnym wybita piłka, która trafia do Szczurka, ten przegłówkował piłkę do Gabądzia, on powalczył o tę piłkę, udało mu się ją wygrać, wycofuje do Szczurka, Szczurek oddaje strzał z 16 metra, no i podał po koleżeńsku do bramkarza w jego stylu. On jest bardzo, bardzo gościnnym zawodnikiem. Mieliśmy rzut rożny chwilę później, dośrodkowanie i Gabądź z trzeciego metra. No niestety obok bramki ta piłka przeszła, więc powiem Wam, że no dobrze wyglądała ta pierwsza połowa w naszym wykonaniu, oprócz skuteczności oczywiście. Kolejna sytuacja, tam pokręcił pomocnik z boku boiska, próbował wycofać tu piłkę, która spada na 16 metr, a napastnikowi ten oddaje strzał i po rykoszecie ta piłka przechodzi obok lewego słupka, więc fajnie zablokowaliśmy tam żywo, byliśmy w obronie, ale po tym rykoszecie mogło się różnie ta piłka zachować, więc mieliśmy tutaj trochę szczęścia, że to nie weszło w stronę bramki, bo nawet Candy nie miał czasu, żeby zareagować tam. Tutaj piłka zagrana niecelnie, przeciwnicy zagrali to do środka, zejście, strzał prosto w rękawice Candy'ego, więc tutaj zagrożenia wielkiego nie było. Następna sytuacja to bokiem boiska zszedł Szczurek, zagrał na 16 metr, tam próba oddania strzału zablokowana, przyjęcie, zagranie do boku do Karola i ten oddaje strzał. Znowu miał przed sobą bramkarza, no napalił się, żeby uderzyć to w końcu potężniej, no i nad poprzeczką przeniósł tę sytuację. Szkoda, bo kolejna setka to była, której nie wykorzystaliśmy. Tutaj przeciwnik, znowu niecelne zagranie obrońcy, Gabądź to przecina, ma tam przed sobą jednego obrońcę, wszyscy wracają, Gabądź podchodzi, oddaje strzał z dalsza, no i niestety znowu brakło strzału w światło bramki. Nawet jeżeli to są słabe strzały w światło bramki, to chociaż mogą stworzyć jakieś zagrożenie, a my dużą część tych strzałów nawet w światło bramki nie mogliśmy uderzyć, więc tak się kończy pierwsza połowa i powiem Wam, że w pierwszej połowie wyglądaliśmy zajebiście. Naprawdę, wyszliśmy na pompie, byliśmy skoncentrowani, zdeterminowani. Tych sytuacji mieliśmy, nie wiem, 5, 6 naprawdę solidnych sytuacji. Przeciwnik miał jedną, dwie sytuacje, wygrywamy 1-0, więc zagrać drugą taką połowę i mamy naprawdę świetny mecz z wiceliderem. Kurde, no takiego meczu potrzebowaliśmy, żeby to zagrać.
I wyglądało to naprawdę solidnie w naszym wykonaniu. Ale jeszcze 45 minut było przed nami, więc była szansa się poprawić jeszcze. Jeszcze lepiej zagrać, bo to było niezłe, ale widzicie, wciąż bardzo dużo niedokładności, nieskuteczności, więc można było lepiej zdecydowanie. W ogóle w przerwie meczu mam dla Was newsa, że 28 czerwca, jeżeli ktoś z Was jest z Warszawy albo z okolic, to szykujemy dla Was bardzo fajny event. Więcej powiem pewnie na moim Instagramie, na którego Was zapraszam, albo w kolejnych filmach, bliżej już daty eventu, żeby Wam wszystko rozjaśnić, ale tylko Wam daję znać, żebyście to mieli z tyłu głowy. W ogóle mam dla Was 2 albo 3 mecze jeszcze do wrzucenia, więc na bieżąco to staram się obrabiać. Tu gramy kolejne mecze, bo nadrabiamy ten terminarz, więc nie wyrabiam zrobić jednego meczu, a już gramy kolejny i tak widzicie. Więc szykujcie się, bo tych meczów teraz co chwilę będę starał się wrzucać jak najszybciej, żebyście byli na bieżąco z tym, co się dzieje na boisku. No i oczywiście przypominam, że z kodem LISU10 w R-GOL.com macie 10% zniżki. Jeżeli potrzebujecie sprzęt piłkarski, sprzęt sportowy, to oczywiście zachęcam do korzystania z kodu i bardzo dziękuję. Lecimy na drugą połowę. Drugą połowę przeciwnicy zaczęli od rzutu wolnego, tam kawałek przed polem karnym. Podszedł zawodnik, oddał strzał w światło bramki, ale Candy to w koszyczek złapał, więc tutaj niebezpieczeństwa nie było. Wybita piłka przez bramkarza gości. Tutaj powalczone. Candy złapał piłkę, gdzieś tam zahaczył go ten zawodnik z tego. No zrobił się mu, nie wiem co mu tam dokładnie zrobił, bo nie widziałem tego z bardzo daleka, gdzieś tam go zahaczył, zrobiła się tam jakaś spina przez to, że po co to robi i tak dalej, nie wiem co tam dokładnie chodziło, ale to był moment, gdzie tak się zakotłowało na boisku, no nic tam się poważnego na szczęście nie stało. Kolejna akcja to przeciwnicy tutaj rozgrywali, znowu niedokładne zagranie obrońcy, zagrana piłka prostopadła do Gabądzia, ten wychodzi tam sam na sam z bramkarzem. Kamerzysta nie nadążył, ale przeniósł to obok prawego słupka, niestety nie trafił w światło bramki znowu, więc no mogliśmy mieć 2-0, ale tu przeciwnicy rzucają piłkę prostopadłą, wpada w pole karne, pomocnik oddaje strzał i tutaj Candy świetną interwencją wybija to i jeszcze obrońcy to wyczyścili. Mieliśmy chwilę spokoju, więc widzicie, mieliśmy sytuację, przeciwnicy poszli z kontrą i mogli nam strzelić na 1-1. Kolejna akcja, zagranie przeciwników do boku, tam było trochę miejsca, zagrał na wolną przestrzeń, nasza obrona była dziś rozwalona kompletnie, nie było nas. Zagranie do pustaka, tam napastnik to wpakował. No i mamy 1-1. Boże, Candy nie miał tam nic do gadania kompletnie, no ale my byliśmy gdzieś rozwaleni, każdy był gdzieś indziej, nie było w ogóle, nie wiem gdzie byliśmy szczerze, więc oddaliśmy w sumie bramkę za darmo, bo gdzieś na wakacje pojechaliśmy chyba w tamtym momencie, nie było nas kompletnie. No i mogliśmy dosyć szybko odpowiedzieć, bo tutaj piłka zgrana do Matysa, który zagrywa do Szczurka, ten wpada w pole karne, oddaje strzał, ale na krótki słupek uderzył w bramkarza, nie miał tam kto tego też dobić, więc niestety kolejna zaprzepaszczona szansa, niewykorzystana. W kolejnej akcji próba wybicia piłki, ale przejął to obrońca, który zagrał do napastnika, napastnik zagrał do boku, tam wszedł skrzydłowy, oddał strzał po długim słupku, no i przegrywamy 1-2. W bardzo krótkim czasie, to już były 60., 70. minuty i dostajemy na 2-1. Jeszcze była szansa skontratakować Zagranie do Matysa, Matys zagrywa do Gabądzia na wolne pole, ten wyprzedza bramkarza, było tam miejsce, ale również z ostrego kąta nie trafił w światło bramki, poza tym, jak się okazało, był tam spalony, więc nawet jakby trafił bramkę, ta bramka nie byłaby zaliczona niestety. Więc no impreza się dopiero zaczyna, jak to Tomasz Hajto mówił, przeciwnicy zagrywają znowu na lewą stronę, piłkę prostopadłą, pomocnik tam wpada, próbował zagrać wzdłuż pola bramki, ale obrońcy to wybili nasi. Tutaj piłka zagrywana długa od obrony, ona gdzieś tam pokozłowała, podbijała się, wpadł tam napastnik. No i strzela bramkę, po prostu. Piłka zagrana z obrony, pokozłowała, gdzieś tam naszedł na nią po prostu napastnik wpadł sam na sam. No i wykorzystał i tyle. Tak niewiele potrzeba, żeby zdobywać bramki. I powiem Wam, że po tym czasie już było widać, że gdzieś tam głowy w dół, tutaj rzut wolny przeciwników z połowy boiska, zagranie napastnika, ten zgrał do pomocnika, on wszedł w pole karne, oddał strzał po długim słupku, boczna siatka, no i przegrywamy 4-1. Tak kończy się ten mecz i powiem Wam, że nie wiem, co mam Wam powiedzieć, bo naprawdę gramy świetną pierwszą połowę, naprawdę zajebistą, fajnie tworzymy akcje, no oczywiście nie wykorzystujemy ich jak to w naszym stylu, ale kurde, naprawdę solidnie w obronie też graliśmy solidnie, nie dawaliśmy przeciwnikom dochodzić, a ta druga połowa gdzieś tam w pewnym momencie, jak już straciliśmy bramkę na 1-1, to już było widać, że te głowy w dół, że gdzieś tam straciliśmy tą wiarę, pomimo że graliśmy naprawdę nieźle. Na pewno przyczynił się też do tego brak sił, ponieważ na ławce były chyba dwie osoby, graliśmy w południe, w środku, w pełnym słońcu, więc no nie był to fizycznie lekki mecz. I w pewnym momencie chyba było widać po prostu, że gdzieś tam nam brakło pary, że graliśmy na pełnych obrotach i w pewnym momencie nas brakło, przynajmniej tak mi się wydaje, że to jeden z czynników. I też wydaje mi się, że ta sytuacja tam z bramkarzem, co się zrobiło takie zamieszanie jakieś bez sensu, to wydaje mi się, że to nas wytrąciło też trochę z rytmu. Nie wiem, o co tam chodziło, bo tam się zaczęły jakieś przepychanki, ale wydaje mi się, że to był moment taki kulminacyjny, w którym nagle zaczęliśmy grać gorzej. Nie wiem, czy to jest słuszna uwaga, czy nie, ale tak jak teraz montowałem, to to zauważyłem. Tak czy inaczej zdobywamy okrągłe 0 punktów, no i jedyne, czym się możemy poszczycić, to niezłą pierwszą połową. Łazowianka, no cóż, widzicie, to pokazuje doświadczenie jakieś takie zawodników, takie ogranie, że stwarzasz 5 sytuacji, strzelasz 4 bramki i dziękuję, do widzenia, nie ma o czym rozmawiać, tak? A my możemy sobie gdybać, o, tyle stworzyliśmy, takie sytuacje, srakie, a potem jest 0 punktów, jest jedna bramka strzelona, więc kurde. No to boli na pewno, tabela po tym meczu wygląda w ten sposób i jak widzicie, o to utrzymanie pewnie będziemy się bić do ostatniej kolejki. Ja no nie wiem, czy ja pomogę jeszcze coś drużynie w tym sezonie, bardzo bym chciał, tylko że co chwilę czuję, że ta noga nie jest w 100% zdrowa, a jakbym zerwał mięsień, to pewnie wyjdę wtedy będę miał bardzo długą przerwę i kompletnie nie tylko w piłkę nie będę grał, ale też w codziennym życiu będzie mi to przeszkadzało, więc wolę tego nie ryzykować, bo wierzę w chłopaków, że są w stanie w tych meczach, które będą troszeczkę łatwiejsze na pewno niż te z czubem tabeli, powalczyć o punkty, a może na którymś z ostatnich meczów uda mi się pomóc, zobaczymy.
Więc co mam Wam powiedzieć? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę na pocieszenie znowu. Te łapki w górę to chyba tylko za przegraną będą, ale będę bardzo wdzięczny, jeżeli ją zostawicie. Napiszcie komentarz, subskrybujcie kanał i widzimy się już niedługo na kolejnym meczu, który będziemy grać gdzieś tam z drużyną z środka tabeli, więc będzie już, myślę, szansa, że powalczymy o coś. Tak czy inaczej, do zobaczenia. Siemanko.